Cześć, za moimi plecami widać najmłodszych uczestników FLL-a. To dla nich dedykowany jest FLL Discovery i FLL Junior, czyli już dzieci od przedszkola mogą uczestniczyć w wyzwaniach robotycznych. Mają za zadanie przygotować się do prezentacji, do wystawy, podczas której pokazują nam swoje konstrukcje, zarówno te robotyczne, jak i kreatywne, wykonane z klocków Lego. Już dzieciaki od czwartego roku życia podczas zajęć wypełniają notatniki inżyniera, korzystają z podręczników, zdobywają wiedzę na różne tematy. Tu widzimy drużyny właśnie najmłodszych dzieciaków, jest ich naprawdę dużo i wnoszą tu bardzo dużo energii, dlatego zapraszamy, jeżeli mielibyście chęć dołączyć do nas, to jest miejsce. Widzimy tutaj makietę, z tego co pamiętam, szkoły, prawda? Dzieciaki zbudowały szkołę, do której zapraszają dzieci z całego świata. Mamy też plac budowy, na którym powstają coraz to nowe segmenty, części tej szkoły, piętra, żeby każdy znalazł miejsce dla siebie. Jest ogród z końmi, z owcami. Wyobraźnia naszych najmłodszych uczestników naprawdę nie zna granic. To są po prostu iskierki nasze pięcioletnie. Chłopaki, co zbudowaliście? Co to jest?
Zbudowaliśmy elektrownię wiatrową, zbudowaliśmy jeszcze wiatrak do elektrowni wiatrowej i jeden wiatrak, a tak nie muszę mówić.
Nie musisz. Programowanie jest obrazkowe, typu chwyć i upuść, więc naprawdę nie ma się czego bać. Nawet pięcioletnie dzieciaki spokojnie sobie dają z nim radę. Już nam działa wiatrak, zobaczcie. Jeden przycisk i wszystko działa. Naprawdę wszystkie dzieciaki sobie z tym spokojnie poradzą. Nieodłącznym elementem pracy z FLL Junior jest notatnik inżyniera i mam tu jednego takiego wielkiego inżyniera, który nam pokaże, co w swoim notatniku wyrysował i wypisał. Tak właśnie młodzi adepci naszego konkursu robotycznego zdobywają wiedzę, dokumentują ją i dzięki niej później mogą się dzielić z innymi, przekazywać również dalej do innych przedszkoli w swojej okolicy. A co budowaliście?
Szkołę.
Szkołę budowaliście.
Tak.
I fajnie się budowało?
Tak. Tak, bardzo.
I cieszycie się, że tu jesteście?
Tak.
No to super. Ja się bardzo cieszę, że oni tu są. Jest tych drużyn więcej. I jeżeli chcecie do nas dołączyć, to zapraszamy, bo warto.